Dzisiaj pora na kolejne wojskowe elementy w modzie codziennej. Tym razem bierzemy na tapet jeden z najciekawszych naszym zdaniem kamuflaży, czyli Desert Night Camo. I co ciekawe, jest to wyzwanie, które po raz kolejny rzuca nam firma Helikon-Tex. Zobaczcie, jak sobie z nim poradziliśmy, żeby złożyć wiele różnorodnych zestawów z rzeczami właśnie w tym camo.
W przypadku moich zmagań z ubiorem wybitnie militarnie inspirowanym droga jest jedna. Ucywilnienie tak mocno, jak tylko się da. Oliwkowo-beżowo-czarna paleta kolorystyczna jest klasyką klasyki, więc nawet nie ma co się nad nią specjalnie rozwodzić. W kwestii spodni wybrałem joggery, które wygrywają wygodą i praktycznością nad klasycznymi chinosami, plus nadają o wiele więcej sportowego charakteru, zwłaszcza z bluzą typu sweatshirt. Gdybym był Karolem Majchrzakiem, to na nogach miałbym klasyczny jump boots, ale że jestem sobą, to mam po prostu wysokie trzewiki za kostkę.
Elementy militarne i workwearowe wydają się naturalnie ze sobą łączyć, tylko że najczęściej mówiąc to, mamy na myśli różne części umundurowania z okresu II wojny światowej albo wojny w Wietnamie. Jak więc na tle jasnych dad jeans i koszulki typu Henley wypada nieco futurystyczny kamuflaż Desert Night Camo? Powiedziałbym, że nadzwyczaj dobrze. Z daleka nie widać wyraźnie wzoru, raczej zlewa się w taką oliwkowo-zieloną masę, więc nie przeszkadza to w niczym, a z bliska jego jednak mało militarny, neutralny charakter sprawia, że nie wychodzi z tego połączenie od czapy. No i nie zapominajmy, że to jednak retro kamuflaż, więc naturalnie dobrze wpasowuje się w retro cywilne elementy ubioru.
To jest mój strój roboczy, ale niekoniecznie workwear, po prostu mój strój roboczy. To, na czym mi zależy najbardziej, to moja własna mobilność, a przy tym praktyczność i wytrzymałość ubrań. Spodnie UTP w Desert Night Camo wpasowują się idealnie w te trzy kluczowe elementy. Są przy tym na tyle uniwersalne w kwestii koloru i wzoru, że odnajdą się z powodzeniem wśród wielu bazowych ciuchów. Techniczne ubranie i fotografia idą w parze. Nigdy tak do końca nie wiadomo, w jakich warunkach przyjdzie robić zdjęcia. Stąd też bluza MBDU i techniczne rękawiczki. Na plecach bailout bag, który poprzez swoją konstrukcję bardzo łatwo dostosować pod przenoszenie przeróżnych sprzętów, tych fotograficznych też. Jeszcze tylko aparat w dłoń i mogę iść na foty.
Jeśli oglądaliście nasz poprzedni lookbook, to tutaj zobaczycie, że na stałe polubiłem się z kolorem czarnym, który to kolor fajnie komponuje się z kamuflażem, który w końcu ma dobrze kryć nas w ciemności. Mimo że moje ulubione sporty to squash i siłownia, to zdarza mi się również biegać. Nic jednak nie demotywuje do biegania bardziej niż wiatr. Problem ten w dużej części rozwiązuje odpowiednia kurtka, w tym przypadku typu Windrunner. Zestaw, który widzicie, jest jednak na lekkie piesze wędrówki i idealnie sprawdzi się w przypadku zmian pogody. Słońce? Kurtka leci do pokrowca, a że jest bardzo lekka, to w ogóle jej nie poczujecie. A na plecach helikonowy plecak, którego szczęśliwie używam już od 2 lat.
Nocną porą każdy jest trochę wojownikiem. Dla mnie nocna pora w mieście to zdecydowanie czas na uliczne inspiracje, stąd i białe buty w tym zestawie, które cenię sobie za ich diablą uniwersalność. Dżinsy są zawsze dobrym wyborem, a te taktyczne w rozwiązaniach, a dość casualowe w wyglądzie, zaskakująco dobrym. Całość ożywia zastosowanie bordowego sweatshirtu, ale wykonanego nie z dresowej, ale swetrowej dzianiny, co nadaje mu nieco półformalnego, w cudzysłowie oczywiście, sznytu. Stylowy i gotowy na to, co przyniesie nocna miejska pustynia. Oto jak czuję się w tym zestawie.
U mnie sprawa jest bardzo prosta. Przy takiej ilości ciuchów streetowych, które posiadam w swojej garderobie, podłączenie do niej jakiegokolwiek ubrania czy akcesorium Helikonu wydaje się naturalną rzeczą. Jak zobaczyłem tę kurtkę, od razu wiedziałem, że będę ją łączył z kontrastowym monochromem, by podbić jak najmocniej jej kolor i charakterystyczny wzór. Desert Night Camo ma tę fajną cechę, że wzór ten jest zupełnie nienachalny i bez pudła odnajdzie się w otoczeniu prostych przestrzeni. Wszechobecna biel i czerń motywuje wzrok w poszukiwaniu koloru, a ten znajduje się wyłącznie na kurtce. Niby camo, a najlepiej widoczne. Ot optyczna ciekawostka.
To, jak dobrze i nowocześnie skrojone są spodnie UTP od Helikon-Tex, zadziwia mnie zawsze, nieważne który raz mam je na sobie. Wersja w Desert Night Camo ma dodatkowo tę ogromną zaletę, że nawet w zestawieniu z wojskowym obuwiem nie tworzy wrażenia, że jest to połowa munduru. Dlatego, jeżeli odzież taktyczna czy outdoorowa jest dla Ciebie wygodna, podoba Ci się estetycznie i najzwyczajniej w świecie dobrze się w niej czujesz i pomaga Ci w Twoich codziennych obowiązkach, to jednym z najlepszych wyborów będą właśnie rzeczy w tym kamuflażu. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało, jego charakter jest wybitnie niezobowiązujący.